Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Long Drive i dzisiaj sobie omówię aktualizację, która była niedawno, bo przedwczoraj chyba ona była, albo wczoraj, już nie pamiętam dokładnie. No i co, zaczynamy. Dodano postać ogólnie, tutaj model postaci, jak widać, o, rękę teraz widać, kurde. Mamy też pod klawiszem F4, możemy tutaj zobaczyć sobie naszą postać. Jakąś kamerę tutaj taką mamy czy coś. I możemy sobie jeszcze ogólnie tutaj w ustawieniach zmienić sobie tutaj coś. O, to chyba jest. O, tu zmieniamy sobie włosy. O, tutaj możemy sobie coś zmieniać, jakieś koszulki czy coś tam. No, oczy. No, możemy sobie tutaj różne rzeczy tam zmieniać w naszej postaci. No i następną rzeczą to jest miotła. Tak, dobrze słyszycie. Dodano miotłę, kurde, na której można latać i znajduje się ona w studni. O, tutaj. O, tutaj jest miotła. Możemy sobie na niej latać. O kurde! Co jest? Orześ! O kurde! Co jest? Halo! Co jest? Zwolnij! Jak tu się zwalnia? O kurde. Halo, proszę zwolnić. Nie wiem. Halo! Kurde! Proszę mi na ziemię spaść. Halo, kurde. Ona ogólnie nie była taka zbugowana, bo ja też ją testowałem i normalnie się nią leciało. Spróbuję jeszcze raz. Czekajcie. <laughs> Jeszcze raz spróbuję. Może teraz zadziała, kurde. Oby teraz zadziałała, zobaczymy sobie. O. Dobra. No nie, no znowu. Nie wiem, co tu się z tym dzieje. Bo normalnie to działało. A czy słychać grę? Nie wiem, czy u was grę słychać. Teraz zgłośniłem. Dobra. Co jest, kurde? Ale cię zbugowało. Kurde. Otwieraj, kurde. Dawaj. Kurde, nie wiem, co z tą miotłą teraz tu jest, bo normalnie ja mu... Cześć. Też mi raz się tak stało, potem normalnie już było. Dobra, F. Albo E. O, no.
F. No, naprawione. Już działa normalnie. O, spokojnie, trochę trudno tym się lata. No, jak widać, możemy sobie latać tym. Tą miotłą, kurde. <laughs> No, o. Na dach możemy sobie wysiąść. O. Miotła gdzieś sobie tam poleciała. No i jeszcze dodano motor ogólnie. Tu też jest koszyk do niego, do tego motoru. Motor już znalazłem sobie przed nagrywaniem, bo pojechałem sobie na innym save'ie i znalazłem go. Trochę go szukałem chyba z pół godziny i znalazłem. Zaraz sobie już tam na ten save pójdziemy. Ogólnie ten save jeszcze mam, ten co na live'ach jeździmy. I będziemy chyba dalej na nim grać. Nie wiem właśnie, czy na nowym save'ie będziemy grali, albo czy na tym tam, gdzie ten motor mam. Może ankieta, czy na tym save'ie, co mam motor, czy na tym, co graliśmy na live'ach. Tam zagłosujcie w karcie, u góry po prawej będzie. No chyba tutaj już tak omówiłem. Jeszcze dodano ogólnie chmury. O, chmury dodano. Ogólnie jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć na Steamie, co tam dodali jeszcze, bo ja te takie główniejsze rzeczy powiem. I link będzie w opisie, jak ktoś by chciał zobaczyć. No to teraz pójdziemy do tego motoru. Tu chyba już tak omówiłem wszystko. Tą kamerę tutaj też, o, pokazywałem. A jeszcze wejdźmy sobie do auta. Tak to tu w aucie wygląda, się przejedźmy kawałek. O, tak to tu wygląda. Nawet tu w lusterku widać naszą postać. I patrzcie, nawet tam widać, że głową rusza. O. No, tak to wygląda. A zobaczmy jeszcze, jak wygląda, jak się kucnie. Włączmy tą kamerę. O kurde. <laughs> Ale to wygląda dziwnie. <laughs> No fajnie. <laughs> Śmiesznie. Dobra. No, tak to tu wygląda. Zobaczmy, czy on biegi zmienia. O, ręczny chyba. O, nawet za ręczną łapie tam. O, biegi zmienia tu. O. Dobra. Idziemy teraz do kolejnej rzeczy. Jest to motor. Dobra. O. I tak wygląda motor w tej grze. Też został dodany w tej aktualizacji. No, tak on się prezentuje. Tutaj możemy sobie coś włożyć. Na przykład, nie wiem, no, to tu włóżmy po oleju.
Możemy go to sobie tu włożyć. A, jeszcze jest olej tu nawet w tym, myślałem, że pusty. Już mam ogólnie... O kurde. Już mam przygotowany motor do jazdy. Płyny uzupełniłem, paliwa i takie tam. Kurde, dawaj to. Proszę to postawić. O. Dobra. Jeszcze nie wiem, czy mi się uda to tu włożyć. Proszę. No nie, dobra. Ale da się ogólnie włożyć to. Dobra, jeszcze raz spróbuję. O kurde, królik. Zostaw auto, kurde, ty. Zostaw. Nie trafiłem. Ty. O, już zginął. <laughs> Dobra. No to siadamy na motor. No, tutaj też jak widać ręce są. I nogi też widać. Tak to się prezentuje. Co on ma z głową? Czemu on się tak na dół tam patrzy? A teraz? O, teraz jo. O, miniaturkę se zrobię. Dobra, mam. Miniaturkę będzie na film. No i przejedźmy się. Jak go tu się odpalało. Na spacji ogólnie się tą nóżkę tam ściąga. O, odpalił. No, jak widać jeździ. Możemy tutaj sobie też lusterka ustawić. O, ciężko pod górę ma. <laughs> No to z góry zjedźmy sobie. No, jak widać jeździ. Trochę tak jakby sztywno, ale ogólnie dobrze, fajnie. Fajny motor ogólnie. I fajny mi się trafił, że taki nie pordzewiały i taki dobry stan, kurde. Tylko te koła takie pordzewiałe ogólnie to fajnie wygląda. Żółty też nawet mi się podoba. No i tak to tu wygląda. O, tutaj sobie pół godziny szukałem, kurde, na innym save'ie. I tak jak mówiłem wcześniej, zagłosujcie w ankiecie, czy dalej gramy na tym save'ie tutaj, co na live'ach graliśmy, czy na tym, co teraz jestem i będziemy mieli motor. Może będziemy go sobie, nie wiem, tu na razie włożymy i będzie na przykład potem awaryjny, jakby się coś z autem stało, to byśmy sobie... No, to tak jak mówię, zagłosujcie w ankiecie, czy gramy na tym starym save'ie, czy tutaj na tym, z tym motorem.
No i to będzie tyle. Tak jak mówiłem też wcześniej, to jakby ktoś chciał zobaczyć, co dodali, co jeszcze tam dodali, to link w opisie. Ja powiedziałem te ważniejsze takie rzeczy, te takie większe, które zostały dodane. No, fajna aktualizacja, fajnie też, że tutaj tego o, tu mam ogólnie koło nowe do motoru. Fajnie też, że tą postać tu zrobili. Fajnie to też wygląda. Motor też fajny jest. No, ogólnie fajna aktualizacja. No to to będzie tyle w tym odcinku, także trzymajcie się, do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.